Witam serdecznie w kolejnym odcinku Na Tropie. Znajdujemy się w miejscowości Krzemienica w województwie pomorskim, 10 km od brzegu Morza Bałtyckiego. Nasza pasieka jest zlokalizowana tutaj od 2000 roku. Wcześniej, a przygodę z pszczołami rozpoczęliśmy w 1996 roku od tego wozu pszczelarskiego. Ten wóz pszczelarski liczył, w nim znajdowało się 32 rodziny pszczele. To są wyloty. Kolory tych wylotów są celowo takie, dlatego że pszczoły rozróżniają cztery kolory, czyli biały, czarny, żółty i niebieski. I są tak na przemian, to pomaga, ułatwia pszczołom orientację i pomaga młodym matkom, które są nieunasiennione, wrócić po locie godowym do takiego wozu bez błądzenia, bo są tutaj bardzo bliskie odległości między tymi wylotami. Praca w takim wozie była dosyć uciążliwa, dlatego że w środku jest latem bardzo ciepło. Pszczoły grzeją, bo w każdym ulu jest temperatura powyżej 37 stopni. I jak sobie wyobrazimy 32 rodziny, które mają taką temperaturę, plus jeszcze temperatura zewnętrzna, więc pszczelarz wiedział, odczuwał bardzo mocno te niedogodności. Ale ten wóz w momencie, kiedy zakwitły jakieś rośliny pożytkowe, na przykład rzepak. U nas pierwszą rośliną pożytkową w tym terenie jest rzepak. Rzepak zakwita u nas zwykle w bardzo ciepłe lata pod koniec kwietnia do 10 maja. To jest okres zakwitania rzepaku. Wtedy pszczelarz musi wtedy pszczoły przygotować wcześniej.
W związku z tym od tego momentu, tak jak dzisiaj mamy połowę marca, to od tego momentu rozpoczynamy przygotowywanie pszczół, żeby były silne na dany pożytek, czyli na przykład rzepak. Jak mamy już plantację rzepaku w pełni kwitnienia, podjeżdżał traktor, zaczepiał ten wóz i jechaliśmy na rzepak, czasem kilkanaście do kilkudziesięciu kilometrów. Na tym rzepaku przebywały pszczoły do końca kwitnienia, czyli w tym terenie to jest do końca maja, do początku czerwca i pszczoły, i następnie się kręciło miód. Po wykręceniu miodu szukało się następnego pożytku i przejeżdżało wozem na przykład pod Aleję Lipową i później kolejny, czyli pod na przykład na Grykę. Teraz przejdziemy do pasieki, ale żeby dojść do ula, to trzeba się do tego odpowiednio przygotować. I pokażę za chwilę, jakimi narzędziami pszczelarz się posługuje i jak musi być przygotowany, żeby pracować z pszczołami. Żeby rozpocząć pracę w pasiece, trzeba się stosownie ubrać. No, ubiór pszczelarski składa się, tak jak tutaj Państwo widzicie, to jest z kombinezonu i kapelusza pszczelarskiego. Kapelusz pszczelarski ma z przodu czarną siatkę, a z tyłu białą siatkę. Czarna siatka powoduje, że pszczelarz dobrze widzi. Gdybyśmy to zamienili, byłoby gorzej. Następnym sprzętem pszczelarskim, takim i częścią ubioru, są rękawice. Wiadomo, że pszczółki mają żądełka, czasami lubią człowieka popieścić. Więc lepiej założyć sobie rękawice. Te są akurat z takiej miękkiej skórki, z takimi tutaj zakładkami. To później już Państwo zobaczycie, jak będziemy przy ulach.
Kolejnymi przyrządami pszczelarskimi jest dłuto oraz miotełka. Miotełka służy do ogarniania pszczół z plastrów, a dłuto do przesuwania i wyjmowania ramek z ula. To jest akurat takie dłuto, które ma dodatkowo taki ten koniec zaokrąglony. Jest to taka dźwignia, gdy ramka jest mocno przykitowana przez pszczoły, żeby ją ująć. No i podkurzacz. Podkurzacz, inaczej dmuchawka, zależy, w którym regionie kraju pszczelarz urzęduje, takim słownictwem się posługuje. To służy do odymiania pszczół, a odymianie ma na celu uspokojenie pszczół. Uspokojenie pszczół, żeby jakby zmniejszyć agresję powodowaną przez pszczoły strażniczki, które bronią gniazda. I tym dyłem je uspokajamy i wtedy mamy możliwość panowania nad tym, co się dzieje w ulu. Jakby paliwem tego podkurzacza jest próchno. Jest to próchno wierzbowe. Można na rozpoczęcie podpalania użyć próchna takiego bardziej miękkiego, lipowego. A dodatkowo ja używam jeszcze torfu. Jest to taki torf suszony, akurat pochodzący z tych tutaj terenów. Dawniej podkurzacz się rozpalało hubką, czyli trzeba było mocno dmuchać, powodować, żeby była iskra, ale to było bardzo długotrwałe. Teraz akurat mamy już nowocześniejsze przyrządy, na przykład <laughs> palniczek gazowy. I zaraz rozpalimy podkurzacz. Za chwilę się już próchno zajmie. Już mamy wstępną fazę rozpalania za sobą. Teraz tylko dokładamy troszeczkę próchna. I też w zależności, jak długo będziemy przy pszczołach pracować, dokładamy go mniej lub więcej, bo taki podkurzacz po rozpaleniu, jak jest pełny i cały wypełniony, to może się palić przez godzinę.
Niektórzy pszczelarze stosują tak zwane repelenty, czyli jeszcze takie różne dodatki do podkurzania pszczół, na przykład suche obierki jabłek, żeby ładnie pachniało. Niektórzy stosują zboiny, czyli taki już odpad woskowy po topieniu ramek. Część stosuje jeszcze propolis, który można też wsypywać, taki jakiś, który się już nie nadaje do dezynfekcji, do spożycia przez ludzi. No i teraz zamykamy podkurzacz. O, i podkurzacz jest gotowy do działania. I teraz się udamy do pasieki, gdzie pokażę Państwu, jak pracuje się przy ulu, jakie zabiegi zostały tej wiosny już wykonane, a pierwszy oblot pasieki był bardzo wcześnie, bo wiosna przyszła do nas bardzo wcześnie i w tym roku pszczoły obleciały się 9 lutego, a gniazda razem z żoną ścieśnialiśmy dokładnie po pierwszym oblocie 9 marca. I teraz przejdziemy, ja pokażę Państwu, jak to wygląda po ścieśnieniu, pokażę Państwu, jak wyglądają pszczoły, jaka jest ich siła, omówię całą pasiekę i wszystkie czynności, które są teraz wykonane. Znajdujemy się teraz na terenie pasieki stacjonarnej. Ta pasieka jest w tej pasiece tutaj, na tym stanowisku znajduje się 30 pni pszczelich, inaczej rodzin pszczelich. Dlaczego mówię pni pszczelich? Pień pszczeli jest to ul razem z pszczołami. Rodzina jest to tylko same pszczoły znajdujące się w ulu, a ul jest to domek dla pszczół, czyli te drewniane opakowanie, które Państwo widzicie. Drugie 30 pni znajduje się w terenie. Razem pasieka liczy obecnie 60 pni pszczelich. Wszystkie ule mają ramkę wielkopolską.
którą za chwilę Państwu pokażę. I zaraz przejdziemy do jednego z wybranych uli, na którym pokażę Państwu wszystkie zabiegi, jakie były wykonane do tej pory i omówię przygotowanie już wiosenne pszczół do sezonu. Rozpoczynając pracę w ulu, wiadomo, ściągamy daszek. To są poduszki, które w środku mają sieczkę. Sieczkę ze słomy żytniej. Jest to materiał naturalny, który zapewnia ciepłotę rodziny pszczelej i jakby ktoś dotknął ręką tego, jest to bardzo ciepłe. Ta nadstaweczka, która tutaj się znajduje, jest tylko jakby pomieszczeniem na te poduszki. Ule mają powałki. Jest to ta część nad ulem i ona powoduje, że nie stosujemy beleczek odstępnikowych między ramkami i od razu możemy zobaczyć po otwarciu, jak wygląda stan rodziny pszczelej. O. Tu jest rodzina pszczela, która znajduje się po ścieśnieniu w tej chwili na 8 ramkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu znajduje się mata, a tutaj jest ramka z zapasem, gdzie i pod matą pszczoły mogą podejść, żeby z tych zapasów skorzystać. Oczywiście zapasy są również na ramkach skrajnych i to się nazywa gniazdem w tej chwili. W sezonie gniazdo stanowi cały korpus. Teraz pokażę Państwu, jak wygląda ramka. Kurz. Do czego stosuje się kurz? Kurz się stosuje do tego, że po podymieniu pszczółki jakby się schowają. Wejdą w uliczki międzyramkowe i spokojnie będą się zachowywały. Żeby pokazać, co się dzieje w gnieździe, musimy troszeczkę te gniazdo rozbroić, więc zaczniemy od tej ramki, która jest za zatworem. O, tutaj już pszczółki przechodzą i to jest ramka z zapasami. To jest jeszcze resztka pokarmu zimowego. To jest ten pokarm i ten pokarm zimowy musi być. To stanowi dla pszczół pożywienie. To jest głównie syrop cukrowy. Dodajemy do tego odrobinę czosnku i jakiś, można dać jeszcze zioła. Odstawimy sobie tą rameczkę tu.
Żeby pszczołom było ciepło, stosujemy matę. Jest to mata z trzciny. O, tak wygląda. Pszczółki sobie spokojnie. Można teraz użyć miotełki, żeby pokazać, do czego służy miotełka. Do tego służy miotełka. No ja akurat tą miotełkę to tak mam tylko, że tak powiem, dla bezpieczeństwa, a zwykle poprzez spłukiwanie pszczół, wtedy pszczoła się mniej denerwuje i jak się mniej denerwuje, no to spokojniej pszczelarz pracuje przy takiej rodzinie. Pokażemy teraz, jak wygląda ramka. To jest ramka gniazdowa z pokarmem, na której siedzą pszczółki. Można sobie popatrzeć. O, tutaj to są takie nadbudowy, które one... O, to się powinno usuwać. To było usunięte, one znowu zrobiły swoje. To jest wosk. A te otwory, które tu widzimy, to są komórki, w których pszczoły wychowują młode, znoszą nektar lub przechowują pyłek kwiatowy jako pokarm białkowy u pszczółek. Trzeba uważać, żeby ich nie pognieść, bo to jest stworzenie Boże i należy po prostu z nim się obchodzić bardzo ostrożnie. Ono pracuje dla nas, więc my musimy mieć dla niego pełny szacunek. O, to jest następna ramka jeszcze z pokarmem. I zaraz dojdziemy do ramek z czerwiem, czyli z młodymi pszczółkami. O, tu już mamy pierwszą ramkę z czerwiem. Tu znajduje się młody czerw pszczeli. O, w tym miejscu. Jak nam się uda jeszcze, to może i Państwu pokażę matkę pszczelą, ale musimy sobie cierpliwie poczekać, bo cierpliwość to domena pszczelarza. Człowiek pracujący w pasiece musi się przede wszystkim cechować cierpliwością i spokojem. Nie może być nerwowy, wszystkie rzeczy wykonuje się w sposób powolny, wręcz taki leniwy. Wtedy się nie drażni pszczół. Zresztą widzicie Państwo, jak one są spokojne. Można pracować przy nich również gołymi rękoma, ale też ciepły kit później oblepia ręce, wszystko się klei. Ja wolę jednak stosować... O, jest matka. Matka z czerwonym znaczkiem. Tu.
Oznacza to, że ta matka jest z zeszłego roku. To jest, bo ja zmieniam matki co 2-3 lata w ulach, z reguły co 2 lata. To jest matka, jedna, jedyna w ulu. Tylko i ta matka wydziela taki specyficzny dla danego ula feromon mateczny, który powoduje, że wszystkie pszczoły czują się razem, jak w rodzinie. Dlatego się mówi rodzina pszczela. I te feromony, jak one by zaniknęły w ulu, to wtedy pszczoły odczuwają tak zwany nastrój bezmateczny. Ten nastrój bezmateczny to jest coś takiego, że czują się mało bezpiecznie i rodzina bez matki zginie. Dlatego w każdym ulu należy tak pilnować, żeby zawsze była matka. No z matką mogą się stać różne rzeczy. Może na przykład pszczelarz nieostrożny przygnieść matkę i matka zginie. Jednak jest to owad, to wszystko jest bardzo kruche i trzeba naprawdę z dużą taką dokładnością, precyzją do tego podchodzić. Zamykam, bo mamy dzisiaj dopiero marzec, więc nie jest to jeszcze taka temperatura, która by powodowała, że one się czują bardzo komfortowo. Też można tutaj zaznaczyć, że pszczoła kiedy wylatuje z ula? Pszczoła wylatuje z ula, jak jest około 10 stopni na dworze. No dzisiaj mamy akurat dobrą temperaturę, bo jest powyżej 10 stopni na dworze i w słoneczku mamy jeszcze cieplej. I jeszcze włożymy im ramkę z zapasami. I teraz patrzymy, żeby pszczółki nie chodziły po tych krawędziach, żeby ich nie pognieść. I pszczelarze mają też powiedzenie takie, że pszczoła nie zdycha, tylko pszczoła umiera. To jest z szacunku do pszczoły. I zamykamy wszystko, dajemy im ciepło. Widzicie Państwo, że pszczoły się wcale nie denerwują. No bywają rodziny, które mają większy poziom agresji, wykazują, bo te nie wykazywały żadnego poziomu agresji. Ale to wszystko zależy od tego, jakim trutniem matka została unasienniona.
I teraz możemy przejść do sali pszczelarskiej. To jest takie specjalne pomieszczenie, które razem z żoną zaadoptowaliśmy, aby pokazać szczególnie dzieciom, młodzieży pszczelarskie rzemiosło.
Jesteśmy teraz w sali pszczelarskiej, która została utworzona ze spichrza zbożowego. Wcześniej tutaj przechowywano zboże, a my tutaj zorganizowaliśmy salkę, w której propaguje stary zawód pszczelarza i produkty, które są pozyskiwane w pasiece. Przyjeżdżają do nas dzieci, młodzież, dorośli, grupy zorganizowane czy indywidualne. I ja tutaj właśnie opowiadam właśnie o pracy pszczelarza. Pokazuję między innymi drobne sprzęty, którymi pszczelarz posługuje się w czasie pracy. I tutaj widzimy właśnie podkurzacze. One są produkowane przez różne firmy, różnie też wyglądają. Tutaj ciekawostką jest taki podkurzacz Fajka, podkurzacz niemiecki. Ten podkurzacz trzyma się akurat w ustach. Wtedy są wolne ręce i można trzymać dwa kolejne narzędzia, z którymi zawsze pszczelarz idzie do pracy. Jest to oczywiście miotełka i dłutko. W rodzinie pszczelej żyją trzy postaci pszczół. Jest to matka, najważniejsza pszczoła w ulu, bo to ona składa jajeczka. Średnio na dobę w pełni sezonu około 2000 jajeczek. Robotnica. Wiadomo, robotnice wykonują wszystkie prace na rzecz rodziny pszczelej.
No i oczywiście trutnie. Trutnie to osobniki męskie i one żyją, pierwsze przychodzą na świat pod koniec kwietnia, a ostatnie giną pod koniec sierpnia. Tutaj na tym modelu widzimy matkę pszczelą wykonaną z wosku i widzimy, że ona jest tutaj oznaczona na tułowiu, ma naklejony taki opalitek, takie kółeczko i widzimy, że tutaj akurat jest to kolor czerwony. Matki się znakuje różnymi kolorami i tutaj widzimy kolory znakowania matek. Proszę zwrócić uwagę, że na kółeczkach są cyfry. Widać cyfrę pierwszą i drugą i w zależności od tego, jaką cyfrą kończy się dany rok, to na taki kolor w danym roku znakujemy matki pszczele. W tym roku mamy rok 2014 i wiadomo, matki będziemy znakować na kolor zielony, natomiast matki z tamtego roku miały kolor czerwony. Ułatwia to przede wszystkim wyszukiwanie matek w rodzinie pszczelej, bo wiadomo, że w pełni sezonu w gnieździe znajduje się około 20 tysięcy pszczół i dzięki temu, że właśnie matka ma taki znaczek, łatwiej ją w gąszczu tak dużej ilości pszczół wyszukać. Niewątpliwą ciekawostką naszej sali jest szklany ul, który wykonał mąż własnoręcznie. Znajduje się tutaj właśnie w tym miejscu. Wykonany jest z podwójnej szyby wypełnionej gazem, tak żeby te pszczoły miały cieplej. Są dwie tylko ścianki szklane. Ta ścianka ula od ściany tego budynku jest drewniana. I właśnie możemy właśnie w tym ulu podejrzeć przez szybę życie pszczół na żywo. Te rodziny pszczele, które są na zewnątrz, w ulach wolno stojących, są takie bardziej żwawe, bardziej wigorowate. Przy tej temperaturze, jaka jest obecnie, a jest dzisiaj dosyć ciepło, te mają jakby chłodniej, ponieważ ten ul jest jakby w stebniku, czyli jest w pomieszczeniu i widzimy, że rodzina pszczela jest zbita w kłąb, ale jak zajrzymy przez okienko, to będzie można zobaczyć, że jednak dużo pszczół przylatuje i wylatuje. Pszczółki przynoszą na pewno wodę, ponieważ już się dynamicznie rozwijają. W takiej rodzinie jest około 2-3 plastry czerwiu o tej porze roku, jak również przynoszą świeży pyłek. A wiadomo, bez tego pyłku rodzina pszczela nie może się rozwijać, bo jest to pokarm potrzebny do wychowu młodych pszczół. Dziękujemy bardzo za pobyt w naszym gospodarstwie i my się już żegnamy.
I zapraszamy już teraz na czerwiec, na miodobranie. Przy okazji zobaczymy, jak pszczoły pracują na pożytkach. Oby święty Ambroży dopisał aurą pszczołom i pszczelarzom.